Michał Chudecki tuż przed wylotem do Stanów Zjednoczonych, a więc do miejsca, które dla bokserów jest taką ziemią obiecaną. Wszystko, co najważniejsze właśnie w boksie dzieje się w Stanach Zjednoczonych. Tam są najwięksi promotorzy, największe organizacje bokserskie i Michał, no już niebawem tam zaczniesz treningi, być może walki, ale powiedz, jakim, w jakim celu jest ten wyjazd do Stanów Zjednoczonych?
Moim celem wyjazdu do Stanów jest przygotowanie się jak najlepiej do kwalifikacji olimpijskiej, która będzie w kwietniu w Turcji. No i to jest właśnie ostatnia moja taka szansa, dlatego stawiam wszystko na jedną kartę, chcę się przygotować fajnie i dostałem właśnie taką propozycję od promotora pana Mariusza Kołodzieja, który ma w New Jersey swoją stajnię zawodową Global Boxing Promotion. Dostałem taką propozycję, że przyjechać, tam będę miał do dyspozycji swojego trenera, takiego Tommy'ego Brooksa, który miał tam, trenował także Evandera Holyfielda. Będę miał też dużo sparring partnerów i
Czyli taki, można powiedzieć, przedsionek boksu zawodowego, bo na razie tylko przygotowania w tym gymie amerykańskim, tak?
tak, właśnie na myśli mam przygotować się też pod kątem boksu zawodowego. To na pewno będzie dla mnie nowe doświadczenie, które zaprocentuje w przyszłości.
Są tam jacyś, czy w, w kręgu zainteresowań, może prowadzi pan Mariusz Kołodziej któregoś z polskich bokserów, albo ma z nimi do czynienia?
W jego stajni jest już Mariusz Wach i Kamil Łaszczyk. No i oni już ponad rok już są w na profesjonalnych ringach i wiedzie im się bardzo dobrze, bardzo dobrze ich promują i mają niezłe propozycje walk. Ich kariera fajnie się rozwija, tak.
Mm. Rozwija. Mhm. No, warunki chyba zdecydowanie lepsze, nawet gdybyś się przygotowywał, bo jesteś przecież wielokrotnym reprezentantem Polski, mistrzem Polski, ale warunki przygotowań do kwalifikacji olimpijskiej i także Mistrzostw Polski, bo wspomnijmy także, że są niedługo także Mistrzostwa Polski, no zdecydowanie lepsze jednak tam.
Tak, tam są naprawdę profesjonalne warunki do treningu bokserskiego. No, najbardziej odpowiadają mi właśnie sparring partnerzy, tam jest dużo Latynosów, Meksykańców, Hiszpanów i z takimi będę sparował. Taka waga jak moja, czyli waga lekka, jest tam mocno promowana w Stanach. Na pewno więcej jest tych walk niż w Polsce, w tych małych kategoriach. Także tam będę miał naprawdę dobre.
Dobre warunki do treningu, ale jeszcze na ringu zawodowym przed olimpiadą nie staniesz na pewno, tak?
Nie, nie, nie.
Nie możesz nawet.
Nie chcę nawet, ponieważ tyle czekałem na, wytrwałem do tych kwalifikacji, więc jeszcze te cztery miesiące do i liczę, że, że w końcu to będzie to, bo bardzo chcę jechać na olimpiadę.
Że zdobędę tą kwalifikację w kwietniu i po olimpiadzie ewentualnie już przejdę na, na zawodowstwo.
Jak długo będziesz w Stanach? Wracasz kiedy?
Wracam dwudziestego piątego lutego, ponieważ chciałbym przejść dziesięć dni przed Mistrzostwami Polski, które będą od czwartego do ósmego marca w Arenie w Poznaniu, tak? Żeby tą aklimatyzację złapać i później mam jeszcze turniej Sztama prestiżowy przecież.
I później kwalifikacja. Przed kwalifikacją będzie?
Tak, tydzień chyba bodajże lub dwa tygodnie po Mistrzostwach Polski w Warszawie będą. Będzie ten turniej, no i później już ta kwalifikacja.
I na koniec powiedz, kto w tej chwili jest takim największym bożyszczem w twojej kategorii, myślę o tym ringu zawodowym, no, nazwiska, które mogą stanąć na twojej drodze, kiedy będziesz na szczycie tej piramidy bokserskiej.
Na razie o tym tak nie myślę, ale na pewno jest wiadomo ten Manny Pacquiao, Floyd Mayweather. Są trochę ciężsi, ciężsi, ale mm,
No, nazwiska rzeczywiście głośne, chyba myślę, że zaraz po tych najcięższych, tak, czyli po wadze ciężkiej, Pacquiao i Mayflower, to, to głośne nazwiska.
tak, to oni są... Mhm, tak.